Czekaj, kręcisz.
Daj, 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 daj. I ty idzie z lewo. Daj.
Tak, kręć.
Co? Ale jadę, poczekaj, nie, hon, hon, sen, bo ja wypluję, ja nie, ja nie popluję.
Światło kurwa tam. Daj.
Co to za Johnny? Dobra. Ale <laughs> zdrówko.
Kurwa, ale jebie.
Jak? I co tam, smakuje? Czy się zdaje, czy ci rukę piwo mi?
Pij, kurwa. Pij, chuju. Możesz wypluć, ale kurwa musisz mieć w ustach. Dawaj, bo się bateria kończy, kurwa. Ja to kurwa nawet połknąłem. <laughs> Za chuju.
Ale jak ocet, ej. Rukę, wisisz nam piwo.
Widły rządzą.